E-sport, podobnie jak klasyczny sport, ulega stałej, nieprzerwanej profesjonalizacji. To już nie są czasy, w których wystarczy spędzać w ulubionej grze więcej czasu niż inni, żeby być od nich lepszym. Umiejętności czysto manualne, znajomość mapy, zgranie z drużyną, te wszystkie rzeczy wciąż mają ogromne znaczenie. Ale na skilla składa się zdecydowanie więcej elementów. Tak naprawdę mamy do czynienia z ciągłym, technologicznym wyścigiem zbrojeń. Jednak zanim przejdziemy do sprzętu, warto powiedzieć o tym, jak zmieniły się metody treningowe oraz styl życia czołowych zawodników. Mimo gigantycznej popularności e-sportu, wiele osób wciąż uważa, że jest to domena przyspawanych do komputera piwniczaków. Kiedyś rzeczywiście trochę tak to wyglądało, jednak w międzyczasie świadomość graczy zdecydowanie wzrosła. Siedzenie przy komputerze wciąż odgrywa kluczową rolę, ale chyba nikogo, kto śledzi scenę e-sportową, nie dziwi fakt, że największe gwiazdy regularnie pojawiają się na siłowni, dbają o odpowiednią dietę i suplementację, czy regenerację organizmu. Ba, niektórzy zawodnicy decydują się nawet na współpracę z psychologiem albo trenerem mentalnym. Mogłoby się wydawać, że w rywalizacji polegającej na ruszaniu nadgarstkiem całościowa sprawność nie ma większego znaczenia, ale ludzki organizm to system naczyń połączonych. Wszystkie te rzeczy mają realny wpływ na refleks, skupienie, umiejętność podejmowania szybkich decyzji czy zdolność do działania pod presją. Jakby nie patrzeć, występ na wielkim turnieju śledzonym na żywo przez setki tysięcy, jeżeli nie miliony fanów, to naprawdę duże obciążenie. Ale wróćmy do wspomnianego przed chwilą technologicznego wyścigu zbrojeń, bo to on jest najciekawszy. Tak jak inżynierowie pracujący w Formule 1 ciągle dopieszczają swoje bolidy, a projektanci, dajmy na to piłkarskich korków, dokonują kolejnych mikropoprawek, by stworzyć but idealny, tak samo ciągłej ewolucji podlegają akcesoria gamingowe. Czy się to komuś podoba, czy nie, wykorzystywany sprzęt ma ogromne znaczenie. Lepsze słuchawki naprawdę mogą sprawić, że usłyszycie przeciwnika, zanim on usłyszy was, wyższe DPI pozwoli wycelować dokładniej, a monitor z odświeżaniem 240 czy 360 Hz umożliwi szybszą reakcję. Nie jest to może do końca sprawiedliwe, ale sieciowe strzelanki, szczególnie na tym nieco wyższym poziomie, to ciągłe szukanie sposobu na to, żeby być o krok przed rywalami. Nie tylko pod względem czystych umiejętności, ale także technologii. W tym nieustającym wyścigu zbrojeń od lat uczestniczy także Nvidia, która jest sponsorem dzisiejszego filmu. Za sprawą techniki nvidia Reflex firma postanowiła zmierzyć się z jednym z największych problemów dynamicznych sieciowych shooterów – z opóźnieniami. W dużym skrócie chodzi o sytuację, kiedy namierzacie swojego przeciwnika, naciskacie spust w odpowiednim momencie i nie trafiacie. Nie dlatego, że zabrakło wam refleksu, tylko dlatego, że wasz komputer zareagował zbyt wolno. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że kilkanaście czy kilkadziesiąt milisekund nie ma żadnego znaczenia, ale uwierzcie mi, że w FPS-ach jest to czas, który często decyduje o tym, jak to się mówi, kto kogo. W powszechnej świadomości opóźnienie to przede wszystkim czas reakcji matrycy, dlatego producenci monitorów prześcigają się w coraz to niższych wartościach sięgających nawet 1 milisekundy. Ale jest to tylko jeden z wielu elementów wpływających na całościowe opóźnienie. Nvidia jako pierwsza firma postanowiła podejść do tego tematu kompleksowo i stworzyć rozwiązanie, które po pierwsze umożliwi rzetelny pomiar tego opóźnienia, a po drugie pozwoli na jego redukcję. Przy czym trzeba pamiętać, że chodzi tu o tak zwane opóźnienie systemu, a nie opóźnienie sieci. To drugie jest związane z jakością łącza i kondycją serwera. Wiecie, im wyższy ping, tym gorzej, ale na to niestety nie mamy żadnego wpływu. Opóźnienie systemu, z którym walczy Nvidia, to czas mierzony od kliknięcia do widocznego na ekranie efektu tego kliknięcia, czyli w naszym przypadku wystrzału. Mówimy o procesie, w którego skład wchodzi opóźnienie urządzeń peryferyjnych, czyli czas, w którym sygnał, zdajmy na to myszy, dotrze do komputera, opóźnienie gry, czyli czas potrzebny na przetworzenie sygnału i wprowadzenie zmian w świecie gry, opóźnienie renderowania, opóźnienie komputera i na koniec jeszcze opóźnienie wyświetlania. Oczywiście wszystkie te etapy można by opisać zdecydowanie dokładniej, ale myślę, że na razie wystarczy. Jeszcze do tego wrócimy. Do przeprowadzenia dokładnego pomiaru posłuży nam monitor Asus ROG Swift PG27AQN z 360 Hz odświeżaniem matrycy. Posiada on fabrycznie wbudowany analizator, dzięki któremu może śledzić zmiany pikseli zachodzące w zaznaczonym obszarze. W przypadku FPS-ów chodzi o miejsce, gdzie pojawia się rozbłysk towarzyszący wystrzałowi. Kiedyś do przeprowadzenia takich pomiarów niezbędny był specjalistyczny sprzęt składający się z ultra szybkiej kamery rejestrującej obraz w 1000 klatek na sekundę i zmodyfikowanej myszy połączonej z diodą LED. Oprogramowanie NVIDII nie dość, że jest dużo prostsze w obsłudze, to dodatkowo dzieli opóźnienie na kilka kategorii, dzięki czemu łatwiej jest zlokalizować najsłabsze ogniwo całego zestawu. A jeżeli podłączymy do monitora kompatybilną z Reflexem mysz, otrzymamy ultra precyzyjny wynik, uwzględniający również opóźnienie samego gryzonia. Dobra, to teraz spróbuję szybciutko wytłumaczyć, jak ten cały zestaw działa. Tak jak mówiłem, mysz jest podłączona przewodem bezpośrednio do monitora, dzięki czemu ten analizator od razu dostaje informację o kliknięciu. To, co musimy zrobić, co jest bardzo ważne, to ustawienie tego prostokąta pomiarowego, który szczytuje dane z samej matrycy, więc spróbuję to teraz szybko zrobić.
On musi znajdować się w miejscu, gdzie pojawi się rozbłysk towarzyszący wystrzałowi. Więc tutaj będzie OK. No i dzięki temu ten cały system jest teraz w stanie precyzyjnie wyliczyć, ile czasu mija od mojego kliknięcia do pojawienia się efektu na monitorze. A dane mamy tutaj po lewej stronie na tym ładnym wykresie i to jest podzielone na kategorie, więc mamy średnie opóźnienia komputera, opóźnienia myszy, opóźnienia wyświetlania i całościowe opóźnienia systemu. Dla kogoś, kto próbuje zlokalizować w swoim komputerze to najsłabsze ogniwo, wydaje mi się, że to są naprawdę przydatne informacje. Jeżeli chodzi o samego Reflexa, to nam udało się w Warzone urwać jakieś 10-15 milisekund na tym naszym redakcyjnym pececie. To może nie jest jakaś super spektakularna wartość, ale też w sieciowym shooterze to nie jest wartość bez znaczenia. Trzeba jednak wyraźnie zaznaczyć, że jest to opcjonalna funkcja zaimplementowana z myślą o najbardziej profesjonalnych graczach. Ci, którym zależy wyłącznie na zmniejszeniu opóźnienia, a nie na jego dokładnym pomiarze, wystarczy, że włączą odpowiednią opcję w ustawieniach gry. I wcale nie trzeba mieć do tego najnowszej, topowej karty graficznej, bo Reflex działa już na układach GeForce GTX serii 900. Istnieje też darmowa, nieco mniej zaawansowana alternatywa dla monitora z wbudowanym analizatorem, czyli aplikacja FrameView. Różnica jest taka, że program mierzy wyłącznie opóźnienie komputera i w przeciwieństwie do monitora nie uwzględnia opóźnienia myszy i wyświetlacza. Nie jest też kompatybilny z każdą produkcją i wymaga integracji z silnikiem gry. Ale wróćmy do tego, co najważniejsze, czyli do tego, w jaki sposób nvidia Reflex zmniejsza opóźnienie systemu. Chodzi przede wszystkim o zlikwidowanie tzw. kolejki renderowania. Wąskim gardłem komputerów gamingowych przeważnie jest karta graficzna. I czasami zdarza się, że procesor przetwarza kolejne ramki szybciej niż karta graficzna jest w stanie je wyrenderować. Efekt jest taki, że zaplanowane do renderowania klatki trafiają do kolejki, a w tym czasie rozgrywka trwa nadal. Nvidia Reflex działa trochę jak inteligentny, wspomagający gracza ogranicznik liczby klatek na sekundę. Jednak w tym przypadku, w przeciwieństwie do sztywno ustawionej blokady, częstotliwość generowania klatek może być wyższa od liczby klatek wyświetlanych. System po prostu dba, by nie dopuścić do utworzenia się kolejki, to znaczy nie pozwala procesorowi na wyprzedzenie karty graficznej. Jest to kluczowe i bardzo korzystne dla gracza, ponieważ dzięki temu dane trafiające do układu graficznego są pobierane w ostatnim możliwym momencie, a więc zawierają najbardziej aktualny obraz sytuacji, jak to tylko możliwe. Przeprowadzone przez NVIDIA badania wykazały, że niskie opóźnienie ma zauważalnie większy wpływ na skuteczność graczy niż liczba klatek na sekundę. Oczywiście generalnie im wyższy poziom FPS, tym lepiej, ale nie jest to prosta zero-jedynkowa zależność. Weźmy taki trochę przerysowany przykład. Załóżmy, że nasz komputer jest w stanie wyrenderować 1000 klatek na sekundę. Pozornie sytuacja idealna, ale jeżeli dotarcie danych wejściowych do wyświetlacza zajmie sekundę, no to rozgrywka, delikatnie mówiąc, nie będzie zbyt przyjemna.
Rozwiązanie opracowane przez NVIDIA jest wyjątkowe, ponieważ jako jedyne walczy z opóźnieniem kompleksowo już na poziomie silnika gry. Być może słyszeliście o trybie niskiego opóźnienia, który można włączyć z poziomu panelu sterowania. Ta funkcja również potrafi skutecznie zwiększyć responsywność, ale w przeciwieństwie do nvidia Reflex działa tylko z poziomu sterownika. Nie jest tak głęboko zintegrowana z grą, więc ma mniejszą kontrolę nad całym procesem. W razie potrzeby Reflex może też przejąć kontrolę nad systemem oszczędzania energii karty graficznej i zadbać, by układ był zawsze gotowy na ewentualny wzrost obciążenia. Jeżeli nagle nastąpi eksplozja z dużą ilością cząsteczek, to karta nie będzie tym zaskoczona i nie dopuści do powstania kolejki zadań. A na zakończenie mam dla Was małą niespodziankę, bo we współpracy z marką NVIDIA przygotowaliśmy konkurs, w którym możecie zgarnąć doładowanie konta Steam. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, jak byś wykorzystał refleks smugi znanej również jako Tracer z Overwatch 2 w realnym życiu. Swoje prace wysyłajcie na adres konkurs@gry-online.pl z tytułem Konkurs nvidia Reflex. Dokładny regulamin konkursu znajdziecie w opisie filmu. Tyle ode mnie, dzięki za Wasz czas i do zobaczenia.